Elo wariaty! No, zaglądamy do ula. Ja już jestem po przeglądzie całej tej pasieki, więc wiem, jak to wygląda. Jest wygl- no, pasieka wygląda nieźle, to znaczy większość uli tam, gdzie była miodnia podłożona, już ma co najmniej połowę, yy, połowę, mm, połowę czego? Korpusu z miod, znaczy miodni zapełnionej, więc jest fajnie, mega fajnie. To znaczy są wyjątki, ten ul, na który teraz patrzę, tam jest lipa raczej i no nie wiem, jak wygląda sprawa z ulem testo-, tym naszym testowym, co zawsze pokazuję, bo no staram się go otwierać pierwszy raz zawsze, żeby moje jakby e, komentarze były niezafałszowane, jakby to nazwać. Więc może nie przedłużając, zapraszam do kolejnego tygodnia z tym ulem. No dobra, jesteśmy przy ulu. Pierwszy raz otwieram, jak już zresztą pewnie wspomniałem. No i zobaczymy, co tutaj się dzieje. Opa. Zobaczymy, co tutaj się dzieje, ale tylko chwycę podkurzać. Podkurznę je. Mm. I słuchajcie, nie będę wyciągał z miodni każdej ramki, bo to nie ma sensu, ale żebyście widzieli, jak plus minus zbierają miód, to już wam pokazuję tak. Oj, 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 oj. Dobra. Widzicie, tutaj nie obsiad- tej uliczki jeszcze nie obsiadają do końca. Tutaj już odbudowywują, tu odbudowywują, tu odbudowywują. Tutaj ostatnio robiłem szachry machry, więc będą siedzieć. I te dwie ramki tutaj sprawdzimy, jak to wygląda. Więc odstawiam kamerę na miejsce. No i jedziemy z tematem. Dobra. Sprawdzimy skrajną ramkę. Tutaj była bodajże z czerwiem. Jop, czerw się wygryza. Czerw był na wygryzieniu, zresztą widzicie. Tutaj ładnie, pięknie. No i jest zbierany nakrop od razu tam, gdzie się wygryza. Tutaj powinna być ramka odbudowywana, bo była pomiędzy dwoma jakby czerwiami, dwoma ramkami z czerwiem. No i ładnie jest odbudowywana, o, znaczy ona już jest praktycznie odbudowana, plus już zbierany jest miód. Oj, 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 oj. A tutaj niestety chyba nie trafiłem, nawet na pewno nie trafiłem z czerwiem na wygryzieniu, bo um, no bo jeszcze nie wygryza tak naprawdę. Pewnie zebrałem ramkę częściowo z, z larwami nawet. Tutaj nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, no ale tam, gdzie były wolne komórki, jest magazynowany miód. To fajnie. Zaglądam cały czas głębiej. No tutaj też jest magazynowany miodek.
Opa, jeszcze, dobra, ostatnią ramkę już nie ma sensu. No a tutaj to już mamy praktycznie ramkę wypełnioną miodem. Oczywiście ona jeszcze nie jest ciężka, bo to, to nie jest dopakowana ramka. To jest po prostu ramka już z zebranym miodem, ale do dopakowanej to jeszcze brakuje sporo. No ale mamy jeszcze miesiąc do zbierania. Dopiero teraz zaczęły kwitnąć lipy, więc no oczekuję raczej dobrych rezultatów z tej rodziny. No ale zajrzyjmy do rodni. Czy aby na pewno nie powstał nastrój rojowy. Nie spodziewam się, no ale różne rzeczy się działy. Opa. No i dobra, jesteśmy w rodni. Pszczółki ładnie sobie ładnie, o jeszcze tak zrobimy. Pszczółki ładnie sobie siedzą na ramkach. O. Zrobi... Oj, znowu. Widzicie, ładnie wszystkie uliczki obsiadane. Zaraz wyciągniemy tylną, żeby zobaczyć, czy jest tam miód składowany, czy może czerwi matka. Czekajcie, tylko lepszy kadry złapię. Ok. Opa. No, czerw. Czerw, miód. Ładna rameczka tylna tak naprawdę. Z tyłu też jeszcze czerw. Hmm. Kurczę, jakby ją odłożyć. Odłóżmy ją tak. Też pszczoły nie pognieść. Mam nadzieję, że tam matki nie było. Jak była, to no tak się nie powinno robić, ale jak zwykle nie mam larwy. Jak zwykle nie mam drugiego korpusa do tego. W sumie mam, ale trochę dalej. Hmm. Jak nie będzie na powiedzmy trzech ramkach do przodu żadnego matecznika, to znaczy, że kończymy przegląd i jest ok. No, pełna ramka czerwiu. Trochę pszczoły się irytują. Szczerze liczyłem trochę, że będzie więcej miodu, bo w pozostałych ulach już naprawdę jest Eldorado z miodem, a te jeszcze tak średnio ciągną, no ale poniekąd widzicie, no może ciągną mi też miód, tylko że mamy pełno larw tak naprawdę, bo ja cały czas przekładałem te ramki góra-dół i zwolniło się miejsce do czerwienia, więc ten miód poszedł prawdopodobnie na wychów czerwiu. No zobaczcie, kolejna ramka, kolejna jeszcze. Kolejna ramka z wychowanym, znaczy wychowanym, z wychowującym się czerwiem.
Tutaj już będzie czerw zasklepiony, bo jest cięższa, no i owszem, tak też się stanęło. Patrzcie. Dobra, wiecie co, to nie za bardzo jest sens zaglądać dalej, no bo jak matecznika do tej pory nie było, no to raczej matecznika też dalej nie będzie. Mm, czerwiec ma jeszcze chyba pięć dni od tego czasu, co teraz to yy, nagrywam. Co pada? Nie. Nie masz czego. Yy, pięć albo sześć dni, nie pamiętam, który dzisiaj jest. Więc zaczęło, zaczęło się kwitnięcie lip, tak naprawdę. E, więc to już nie jest raczej pora na e, nastrój rojowy, to, to już raczej pszczoły będą ładnie już pracowały do tego powiedzmy dwudziestego, dwudziestego piątego lipca, gdzie, a nie, kropnęło, no faktycznie kropi lekko, e, gdzie ten, no, gdzie nastąpi miodobranie. E, czy będzie pełen korpus tutaj? Nie wiem, aczkolwiek teraz tak, na Tutaj będzie pełen korpus, na tym ulu na pewno, bo już ma praktycznie zalany cały, może nawet będę dokładał drugi, z czego tutaj nie wiem, czy będę dokładał drugi. Tu, w tym ulu na sto procent będę dokładał drugi korpus z miodnią, bo już mają praktycznie cały zalany. Ten, no, ten ma taką samą siłę jak ten, no te dwa, no to wiecie jaka jest historia, generalnie próbuję wzmocnić. A ten wygląda z kolei e, podobnie. Podobnie do tego, więc nie wiem, czy stargam cały korpus, ale no coś tam miodu na pewno będzie. No i dobra, widzieliście jak to wygląda. E, może szału nie ma, niektórzy piszą, że już trzecie miodobranie robią. No i chwała im za to. No słuchajcie, jak macie dopakowane pszczoły, to i pożytki. To, to żaden problem tak naprawdę. Pytanie, to miodobranie czy robicie z pełnych korpusów? No może tak, no i okej. Szanuję się, jak pszczoły się namnożyło, to się pszczołę i miód ma. Aczkolwiek ja mam mieszane uczucia, bo w sumie jakbym puścił pszczołę na dwa korpusy, znaczy się, e, to znaczy, słuchajcie, ja i tak te ramki przekładam, nie? Więc teoretycznie pszczoła dalej czerwi jakby na dwóch korpusach, aczkolwiek jakbym nie trzymał kraty odgrodowej, to ona by trochę mi więcej tej pszczoły na, e, naprodukowała. Nie wiem, czy to byłoby dobre podejście, bo z jednej strony bardzo bym chciał więcej mieć uli, bardzo szybko namnożyć te ule, ale z drugiej strony no też bym chciał mieć miód, nie? Więc inne pasieki to oczywiście lecą na miód, ale tą chciałem właściwie właśnie rozmnażać. Ale kurde, no jednak postanowiłem zakładać te kraty odgrodowe. Każdy tutaj ul, który mam w tej chwili, jest rozbujany, no z wyjątkiem tych dwóch tam naprzeciwko, co widzieliście. One One jeszcze wym-, one mi miodu raczej nie przyniosą, chyba że będę próbował z nich dorwać yy, nawłoć. A plan mam taki, żeby dorwać nawłoć, bo chcę zrobić yy, dosyć dużą ba-, barkę, nie, nie barkę, tylko jak to się nazywa, jeśli mówi się o nas, o miodzie. No nie wiem, tak czy siak chcę duży jakby batch, nie wiem, jak to się mówi, miodu pitnego zrobić, a najlepszym pomysłem, najlepszym miodem w sumie, jakim mogę sobie wyobrazić w sumie na właśnie miód pitny, to będzie nawłoć, z tego powodu, że ona jest dosyć wodnista i odparowanie tego nie do końca zawsze się udaje. Więc będę na pewno nawłoć zbierał, tylko pytanie, jak ja to rozwiążę. No bo ta pasieka jest idealna do nawłoci, bo tutaj wszystko, co widzicie tam, to jest wszystko nawłoć. Tam, tam będzie w cholerę nawłoci, wszystko to jest żółte zawsze na jesień. E, znaczy na jesień, na późnym latem tak naprawdę. E, więc na pewno będę to zbierał, tylko tak sobie zastanawiam się, czy, czy polecieć na, na, jakby na twardo i zbierać nawłoć z każdej tutaj rodzinki, czy może wyznaczyć parę rodzinek, nie? Bo z nawłocią to jest o tyle problem, że my mimo wszystko trzeba podkarmiać rodzinę na zimę, aczkolwiek jak się pojawia nawłoć, no to trzeba wycofać ramki z cukrem i to jest dosyć upierdliwa robota. I stąd też chcę zrobić dla siebie tak naprawdę tylko miód pitny, bo boję się, dalej mam, dalej nie mam aż takiego doświadczenia, żeby jakby mieć pewność, że jak ja wycofam te ramki z cukrem, to i tak ten pewnie cukier tam zostanie, więc no nie mam aż takiego doświadczenia, żeby później taki miód puścić dalej, nie? W sensie nie będę miał, nie będę pewny, że nie jest zafałszowany, a tego bym nie chciał, a miód z tego pitny i tak wyjdzie, i tak wyjdzie, bo to jest cukier, tak czy siak. Dobra, słuchajcie, rodzinka się rozbujała, kolejny tydzień, tydzień po ostatnim filmiku, więc widzicie, jak to się rozwija. No, w, powstają w ogóle pytania i komentarze bezsensowne. Dlaczego ja w ogóle kręcę słabe rodziny? No bo słuchajcie, yy, pokazać silną rodzinę to, to nie jest sztuka. Mogę, nie wiem, pierwszy lepszy ul, o tamten pokazać i słuchajcie, no wow, no zobaczycie rodzinę, która dosłownie pszczoła jak otwiera ul, to się wylewa. I, i te, tak jak mówiłem, niebawem będzie druga miodnia nakładana, ale czy nauka z tego jakaś płynie? Ja uważam, że niekoniecznie. To znaczy fajnie wiedzieć, jak wygląda, jak wygląda siła rodziny, która pozwala stargać dwa korpusy miodu. Fajnie wiedzieć to, no i pewnie to pokażę przy okazji robienia sypańców, ale... A pytanie, jakbym jeszcze ją ograniczył w czerwieniu, to już w ogóle by była bajka, to może bym nawet stargał dwa i pół. Ale to już chyba lecę już trochę za bardzo, bo co, czy starga ten drugi korpus miodu, to nie jestem pewien. Na pewno ten i plus jeszcze coś, ale nieważne. Yy, wracając do nauki, no ja uważam, że lepiej pokazać, co mi się osypało, dlaczego mi się osypało, a następnie pokazać słabszy ul, jak go doprowadzam do siły. No wy na pewno komentujecie, co by można zrobić lepiej, dzięki czemu jakby też się każdy uczy, kto ogląda ten film. Yy, Plus, no, komentarze na początku roku były takie, że Ten ul nie zbierze miodu. Ten ul nie zbierze miodu i będzie totalnie lipa. To nic się nie uda. To znaczy on może da radę do zimowli dojść. No, słuchajcie, no mamy tak naprawdę jeszcze pięć sześć dni lipca, czerwca. No ja już mam no jedną trzecią miodni, no przesadzam, no jedną czwartą miodni zapełnioną. Nie twierdzę, że będzie cała, ale na pewno będzie jej znaczna część, biorąc pod uwagę, że dopiero właśnie teraz się zaczęły pożytki. I tyle. Z takim jakby zakończeniem nas zostawię w tym tygodniu. Może jeszcze coś nakręcę na innej pasiece, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Nastrój rojowy na szczęście zniknął z tamtej rodzinki. To znaczy na szczęście, nie na szczęście, bo mogłem więcej mateczników pociągnąć i już się nie bawić w takie moje tradycyjne robienie sypańców. Aczkolwiek no nie wiem, no pokombinuję. Może, mo, może, może jednak będę robił te sypańce takie tradycyjne z wychowem matki. Zobaczymy. Eee, dobra, słuchajcie. To będzie wszystko w tym filmie. Zapraszam do komentowania, do zostawienia suba, łapki w górę, w dół też ewentualnie. No i tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.